Płynie w tobie gorąca krew. Jak występowałaś w Dzień Dobry TVN, to nawet porwałaś Jolantę Pieńkowską.
Tak, zgadza się, zgadza się i bardzo się cieszę, że jakby też muzyka połączyła nas wszystkich i dobrze się bawiliśmy na scenie.
Ale to było zamierzone, że tak spontanicznie to wyszło?
To był zupełny spontan. Ja nawet nie wiedziałam, że pani z nami będzie tańczyła, ale w rezultacie wyszło bardzo fajnie i pozytywnie.
Donatan i Cleo, utwór My Słowianie bije rekordy popularności. Jak to się zaczęło?
Generalnie nasza historia się zaczęła jakieś 2 lata temu. Generalnie Donatan szukał wokalistki, robił casting. No i przesłuchał bardzo wiele wokalistek, no i padło na mnie. <laughs> Padło na mnie. A utwór My Słowianie powstał zupełnie spontanicznie. To miał być taka trochę zabawa, taki żarcik, <laughs> a wyszedł z tego super hit, więc cieszę się, że to tak dotarło do takiej dużej liczby ludzi.
Śpiewa, że nie ma lepszych od naszych Słowianek. Powiedz, jakie są twoje atuty bez fałszywej skromności?
Moje atuty. Bez jestem skromna. <laughs> Jakie atuty? No generalnie wiara w to i trzeba być zdeterminowanym, żeby osiągnąć swoje marzenia. Ja bardzo długo próbowałam się przebić, żeby spełnić te marzenia muzyczne. Więc chyba taka siła w dążeniu do celu. O, tak. To jest główny atut słowiański. <laughs>
A możesz powiedzieć o swoich atutach jako kobieta? Co lubisz najbardziej w sobie?
Ogólnie siebie lubię. Może nie mam jakichś specjalnych, też nie, to nie o to chodzi, że jestem jakaś zakochana w sobie, po prostu lubię to, że jestem sobą i chyba nie mam jakichś takich ulubionych swoich części, tak? Ale lubię swoje ciało i chyba akceptuję po prostu siebie taką, jaką jestem.
A wizerunek, czy ktoś podpowiadał, czy to jest twój pomysł?
To jest mój pomysł. Jakoś tak wcześniej zawsze był mi bliski styl hip-hopowy, ale stwierdziłam, że takie słowiańskie akcenty, typu właśnie chusty i tak dalej, stwierdziłam, że wplotę to w ten styl hip-hopowy, no i wyszła taka hybryda, o, <laughs> słowiańska. <laughs>
Przeczytałam taki zarzut, że cały czas występujesz w tych samych ubraniach. Czy to prawda?
Nie, to też tak nie jest. Ja generalnie mam kilka tych spódniczek moich magicznych i to nie jest też tak, że w kółko w tym samym występuję, może to tak wygląda, ale na razie taki sobie wykreowałam wizerunek i tego się trzymam.
Jaki najbliższy plan?
Najbliższy plan, kończymy płytę, kończymy materiał, jeszcze jest sporo rzeczy do zrobienia z tą płytą, więc skupiamy się na tym. No i przed nami troszeczkę koncertów, w związku z tym też do tego się szykujemy.
Będzie równie gorąco?
Będzie, zapowiadamy, że będzie bardzo gorąco słowiańsko i będzie słowiańsko dużo gorącej energii, o tak.
Dużo pięknych ciał, jak się domyślam, też będzie.
Też, wszystkie nasze Słowianki są piękne, bez wyjątku. <laughs>